Co jest grane, panie Mariuszu?
Co pan tam znowu usłyszał?
Panie Mariuszu, no właśnie, ale chciałem podrążyć trochę temat epoki Gierka. Pamiętam go jako dziecko. Pamiętam tą propagandę sukcesu, która wtedy wylewała się z telewizora o tym, że jesteśmy potęgą światową w produkcji węgla, stali, przemyśle stoczniowym. No i pamiętam też potem, jak się skończyła ta epoka Gierka, jakie było złorzeczenie generalnie na niego i na to, że nas zadłużył, zostawił z takim długiem, że, że jesteśmy skazani na stagnację. W pamięci wielu ludzi to była bardzo dobra dekada rozwoju, budowy gospodarki, ludzie dostali fiaty, mieszkania w bloku, budowano wiele takich konsumpcyjnych właśnie inwestycji, jak, jak trasa łazienkowska znana z, chociażby z czterdziestolatka. Panie Mariuszu, czy te dwadzieścia pięć miliardów dolarów zaciągniętego zadłużenia dobrze wydano? Jak pan to ocenia jako ekonomista?
Nie, nie były to dobrze wydane pieniądze i tak, dzięki tamtym inwestycjom staliśmy się, byliśmy przez długie lata potentatem światowym na wielu polach i to są rzeczy absolutnie niezaprzeczalne. Ocena tamtych czasów, ekonomiczna ocena oczywiście, jest złożona. No oczywiście męczą mnie wszystkie idiotyczne, powszechne i płytkie lansowane podsumowania, że Gierek nas zadłużył, bo podejmował złe decyzje, jego pan był głupi. Nie, nie był głupi. Nie, nie, bo nie podejmował złych decyzji. Mówię o ekonomii oczywiście, tak? Nie mówię o polityce. Jego plan był totalnie niewykonalny, ale nie z powodów, o jakich większość komentatorów jakichś, których słyszę. Najważniejszy powód, dlaczego to się nie udało, nazywa się komunizm. Tak byliśmy głęboko uzależnieni od układu komunistycznego, chociażby od Związku Radzieckiego, że śmiały plan Gierka wejścia na ścieżkę takiej ekonomii Zachodu, bo taki był dokładnie jego plan, przejście przez wiele inwestycji, jakich dokonał, to było wyprzedzające czasy. Powiem tak, gdyby Gierek został rządzącym dekadę później, bylibyśmy potęgą Europy pod jego rządami. Tutaj upraszczam wiele rzeczy, wiadomo, ale chodzi o to, że bo wystarczy, że upada system komunistyczny, to rozwiązuje wszystkie praktycznie problemy, które go zniszczyły. Wszystkie rzeczy, które doprowadziły do upadku jego planu i do naszego zadłużenia, wydarzyły się dosłownie za jego rządu. Tak jakby się, nie wiem, cały świat uparł, że to nie ma prawa się udać, to co on planuje. Mimo że według mojej oceny to był najuczciwszy rządzący w całej naszej powojennej polityce. Czyli człowiek, który sam nie zrobił żadnych afer, niczego nie nakradł, realnie, rzetelnie dbał o to, żeby w Polsce było lepiej, żeby ludziom się żyło lepiej.
Tak jak było za poprzednich rządów wzrost na poziomie kilku punktów procentowych, to on racjonalnie, realnie podniósł stopę życiową dosłownie pięćdziesiąt procent. To był szok. Zresztą to był jego błąd oczywiście, bo te komunistyczne ideały, tak, żeby masom robotniczą poprawić jakość życia, to go zgubiło między innymi. Nie da się, pan, nagle uszczęśliwić ludzi i będzie dobrze. Nie będzie dobrze. <laughs> Jakby podniósł o dziesięć procent czy dwadzieścia procent, to i tak by zrobił cud, a on podniósł pięćdziesiąt procent i w ten sposób poniósł za dużo obciążenia. Według mnie to był marzyciel, wizjoner i w sumie można powiedzieć patriota, tylko że niestety komunista. I to właściwie zmiażdżyło szansę powodzenia, bo komunizm jest fatalnym systemem, najgorszym chyba systemem do zarządzania ekonomią. Co tak naprawdę fizycznie spowodowało upadek całego planu? Tak zwany kryzys naftowy z siedemdziesiątego trzeciego. To było najważniejsze praktycznie wydarzenie ekonomiczne dwudziestego wieku i skutki tego były na całym świecie odczuwalne. Powiedzmy tylko o wojnie Jom Kippur i potem o reakcji państw OPEC, czyli organizacji zarządzającej wydobyciem ropy. Skok cen baryłki było z trzech do dwunastu dolarów, czyli czterysta procent. Kto to wytrzyma, proszę pana? Dzisiaj dajemy sobie czterysta procent podwyżki, ci wszyscy geniusze, ekonomiści, komputery, A I sypią się, bo nikt tego nie wytrzyma. A w tamtych czasach, gdzie mieli tylko ołówki i kalkulatory i ludzkie głowy, jeszcze byli w systemie komunistycznym, no to było absolutnie, totalnie niemożliwe. Skutki tego kryzysu, które ciągnęły się przez tą dekadę, przez jego dekadę, były miażdżące dosłownie. I to nie mówię że o Polsce, mówię o całym świecie, że właściwie wszystkie kraje odczuły głęboką recesję gospodarczą. Tak samo skok inflacyjny. A to się przełożyło na co? Na wysokość spłat chociażby odsetek od kredytów. I nagle kto wytrzymałby te odsetki skaczą kilkadziesiąt procent na przykład. Te elementy sprawiały, że żaden plan by się nie, nie powiódł. No to jest niemożliwe. Dlatego właśnie Gierkowi się nie udało, bo to było niemożliwe, żeby się udało.
I to już był koniec, proszę Państwa. Koniec tej części audycji, ale zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka audycje kropka com kropka pl, gdzie można odsłuchać pełną wersję. Zachęcamy też do komentowania. Czekamy na Państwa opinie, uwagi. Do usłyszenia.